And then you're acting the word.
I po prostu wykonujecie słowo.
And so our bed was right down the hall from each other.
Nasze łóżka były od siebie oddalone jakieś 1,5 metra, więc było pomiędzy nimi trochę miejsca.
It's just about 5 or 6 feet away. I mean, from the room, so just a little bitty hallway in between.
Modliliśmy się, położyliśmy ją do łóżka.
So we prayed, <clears throat> put her to bed, went in.
Moja żona była oczywiście bardzo zmartwiona tą sytuacją
My wife was, needless to say, very concerned about the situation.
i pytała się, co teraz zrobisz, co teraz zrobisz?
And, kept saying, what are you going to do? What are you going to do? I said, we've done what we're supposed to do.
Powiedziałem, zrobiliśmy to, co powinniśmy byli zrobić.
She said, yeah, but she still just said, well, what are we going to do?
Powiedziała, tak, ale co możemy zrobić jeszcze?
We've done it. Having done all to stand, stand.
Zrobiliśmy to. Zrobiliśmy wszystko i mamy na tym stać.
Right? Where people make the mistake is once they've done everything the Bible says to do, the devil doesn't budge, and then you start trying to figure out other things to do.
Jednym z błędów, który popełniają ludzie, jest to, że gdy zrobią wszystko, co Biblia mówi, diabeł przestaje się poruszać i zaczynają szukać kolejnych rzeczy, jakie mogą zrobić.
And as soon as you start doing that, you move from faith to unbelief.
Jak tylko zaczniecie to robić, to zaczynacie przechodzić z wiary do niewiary.
Right?
Natychmiast.
<clears throat> Immediately, see, what the devil wants to do is to get you to move, to get you to trying to figure out, what do we not do right?
To, co diabeł próbuje zrobić, to sprawić, abyś zaczął działać. Abyś zaczął zastanawiać się nad tym, co robisz nie tak, czego nie robisz wystarczająco.
What do we not do enough?
I jak tylko zaczniesz działać w tym kierunku, to jesteś pokonany.
And as soon as you act on that, you're beat. So at some point, you just have to stop and go, you know what?
Więc w pewnym momencie musisz po prostu zatrzymać się i powiedzieć, zrobiliśmy to, co mówi Biblia i to wszystko, co mamy robić.
We've done what the Bible said to do. That's what we do.
Więc to zrobiliśmy, położyliśmy ją do łóżka.
<clears throat> So we did that. Put her to bed.
Kiedy człowiek wyłącza światło, to każdy dźwięk dla niego jest głośniejszy.
When you turn out the lights, every sound is amplified.
Więc mogłem słyszeć to grzechotanie z jej pokoju do naszego.
And so I could hear that rattle from her room to ours. <clears throat> I laid there, I prayed in tongues, I prayed in English, I did everything I could do, mainly so that I wouldn't hear her.
Leżałem tam, modliłem się, modliłem się na językach, modliłem się po angielsku, robiłem wszystko, co mogłem, głównie dlatego, abym nie musiał słyszeć jej. I w końcu położyłem sobie poduszkę na głowę, abym mógł zasnąć.
And then finally I had to put a pillow over my head so that I could go to sleep.
I w końcu tak się stało.
Finally, I dozed off.
Następnego ranka, gdy się obudziłem,
<clears throat> Next morning when I woke up, see, the only thing worse than hearing that sound is not hearing it.
wiecie, gorsze od słyszenia tego dźwięku było niesłyszenie go.
When I woke up, I didn't hear it.
Kiedy obudziłem się, nie słyszałem go.
So I'd been taught about how to act in faith and how not to act out of fear.
Byłem nauczony o tym, jak działać we wierze i jak nie działać na podstawie strachu. Więc wiedziałem, że jeżeli pobiegnę prosto do jej pokoju, to będzie wynikać ze strachu, a nie z wiary.
So I knew if I went straight to her room, that would have been out of fear rather than faith. So I got up and did my morning normal routine, went in the kitchen, got a Coke.
Więc wstałem i wziąłem się za moją codzienną rutynę, poszedłem do kuchni napić się Coca-Coli.
That's <clears throat>
To pierwsza rzecz, jaką ja robię.
first thing I do, okay?
I naprawdę nie obchodzi mnie to, czy uważacie to za dobre, czy nie.
And I really don't care if you like that or not, <laughs> okay?
Wciąż nie jem warzyw i nigdy ich nie jadłem.
And I still don't eat vegetables, and I've never eaten them, okay?
Przepraszam, powinienem powiedzieć, żebyście zakryli waszym dzieciom uszy.
So I'm sorry, I should have told you if you have children to put your finger in their ears. I'm sorry. But
To jest zabawne, bo wszyscy ludzie, którzy mówią mi, żebym się dobrze odżywiał, to ludzie, których uzdrawiałem.
it's funny, everybody tells me I ought to eat right, but it's the people that are in my healing line. So
Więc mówię, kiedy ty mnie będziesz uzdrawiać, to powiesz mi, co mam jeść.
when I'm in your healing line, then you tell me how to eat, okay?
Kiedy ja ci usługuję, nie musisz mi mówić.
When you're in my <laughs> healing line, <laughs> don't tell me. No.
W końcu, gdy byłem przekonany, że jeżeli pójdę do jej pokoju, to nie będzie wynikać ze strachu, poszedłem do niej.
So then <clears throat> I go, finally, when I was convinced that if I went to her room, it would not be out of fear. I went into her room, and she wasn't in bed.
I ona nie była w łóżku, siedziała na podłodze obok niego i bawiła się, będąc doskonale uzdrowioną.
She was on the floor beside the bed, sitting up, playing, perfectly healed. <clears throat> Now, from that time to this,
Od tamtego czasu do dzisiaj, może raz albo dwa razy musieliśmy jeszcze z tym walczyć.
really, yeah, from that time to this, maybe once or twice after that, we had to fight it. But really,
Ale naprawdę od tamtego czasu to było to.
from that time to this, that was it. Right?
Mieliśmy inne sytuacje w naszej rodzinie, ale to naprawdę nie wydaje się być już walką.
I mean, <clears throat> we've had other situations in our family, but
To jest bardziej, o nie, ty tego nie zrobisz.
it's really not much of a fight anymore. It's pretty much, oh, no, you don't. You know, it's kind of like a dog coming in your house.
Wiecie, to jest tak, jakby pies wszedł do waszego domu.
It'll stomp your foot and yell and tell it to get.
Wtedy ty po prostu tupiesz nogą i krzyczysz, aby wyszedł.
And that's what it does.
I tak to działa.
Now, there's things <clears throat> you fight, and one of the things we've learned as I travel, the enemy tries to stir up things back home.
Są rzeczy, z którymi walczysz. Jedną z rzeczy, których nauczyliśmy się podczas podróży, to to, że nieprzyjaciel próbuje pobudzić pewne rzeczy po raz kolejny, gdy wyjeżdżam, szczególnie gdy wyjeżdżam do innego kraju.
Every time I leave, especially out of the country, the enemy tries to do something back home to try to, counterattack.
Wróg stara się zrobić coś, przypuszcza kontratak i już mówiłem mojej rodzinie, jesteście celem.
And I've already told my family, I said, <laughs> you're a target.
To dlatego zwykle moja żona dzwoni do mnie i pyta, co się tam dzieje.
You know, and that's what my wife usually, that's what she does. She'll come and say, what's going on over there?
Odpowiadam, spotkanie, wszystko dobrze.
I said, meetings, why? It's good.
Widocznie tak musi być, bo my znowu przechodzimy tutaj przez problemy.
<clears throat> She said, it must be because we're going through hell back here. <laughs>
Mówię, czyja to wina?
I said, whose fault is that? All you gotta do is get strong.
Staram się, abyśmy byli silni.
He comes after the weakest link.
On zawsze szuka najsłabszego ogniwa, po prostu upewnijcie się, że nie jesteście najsłabszym ogniwem.
Just make sure you're not the weakest link, right? <clears throat> Make sure it's your next door neighbor.
Upewnijcie się, że to wasz sąsiad.
All right? <laughs> So, <clears throat> but we've seen that kind of thing where the enemy does come in and try to attack.
Widzieliśmy tego rodzaju rzeczy, że wróg przychodził i starał się nas atakować. Nawet na naszym treningu SWAT.
And <clears throat> even in our SWAT training, we emphasize that.
Trening SWAT to trening, który prowadzimy na temat walki duchowej.
The SWAT training is our spiritual warfare training. It basically tells you how the enemy thinks and how he tries to attack.
Mówimy tam o tym, jak wróg myśli i w jaki sposób próbuje atakować.
But the main thing is it shows you what to anticipate so that you can head it off and you can see patterns.
Ale główną rzeczą, jaką pokazujemy, jest to, czego oczekiwać, aby można było zobaczyć pewne schematy.
You know,
Na przykład przychodzą misjonarze i mówisz:
for instance, a missionary comes in and you say, I want to support them for $100 a month.
chcę ich wesprzeć, dawać im $100 miesięcznie.
And <clears throat> before you write your first check, now he may not be able to hit you because maybe you're protected.
Zanim napiszesz swój pierwszy czek i być może diabeł nie będzie w stanie zaatakować ciebie, bo może jesteś chroniony, stoisz na słowie, jesteś w tym miejscu, w którym on nie może cię dotknąć, więc on idzie krok niżej i patrzy na jedno z twoich dzieci, które być może nie żyje do końca w odpowiedni sposób lub coś podobnego i być może nie będzie w stanie ich dotknąć, ale na przykład doprowadzi do tego, że zostanie uszkodzona skrzynia biegów w ich samochodzie.
Maybe you stay in the Word. You know, you're in that place where he can't touch you. <clears throat> So he goes the next step down and starts looking at which one of your kids isn't necessarily living right or something. And he may not be able to touch them, but he will throw, just heat up their transmission in their car. And who are they going to come to?
I do kogo przyjdzie to dziecko?
Dad, I need a new transmission.
Tato potrzebuje nowej skrzyni biegów.
What? And if you pay for it, guess what?
Jeżeli za nią zapłacisz, zgadnij co?
Guess what gets left out?
Zgadnij, dla kogo były te pieniądze.
The missionary.
Dla misjonarzy.
See, that's an indirect attack.
Widzicie, to jest niebezpośredni atak. Jedną z rzeczy, jaką możecie zauważyć, jest to, ilu z was było się trudno tutaj dostać.
And you can start to see it. One of the things you can see, how many of you had a hard time getting here?
Dlaczego?
Look at the hands. <laughs> Why? He don't want you here.
On was tutaj nie chce. Bardzo proste.
Real simple. You understand?
Rozumiecie?
He fights for you to get places.
On walczy, abyście nie dostawali się na takie zebranie.
I've told people before, you remember the old Star Wars trilogy or whatever it is now?
Pamiętacie stare Gwiezdne Wojny? Trylogię, sześciologię, ośmiologię, nie wiem nawet ile tego teraz jest.
6, 8, 10, I don't know how many they got. Right?
Remember when Luke was going to leave his training?
Pamiętacie, kiedy Luke opuszczał swój trening?
He hadn't finished the training yet, and they said, don't leave, finish your training, right?
Nie ukończył go jeszcze, jego mistrz mówił, nie odchodź, jeszcze musisz to skończyć.
Why? Because they tried to, the dark side tried to pull him off, right, before he finished his training.
Dlaczego? Ponieważ ciemna strona mocy chciała go zdobyć, zanim skończy swój trening.
I've told people so many times, listen, <clears throat> don't be surprised when after you get here, things start happening back home.
Mówiłem ludziom wiele razy, słuchajcie, nie bądźcie zaskoczeni, że potem jak się tutaj dostaniecie, coś może zacząć się dziać w domu.
You know, things happen to try to get you to leave the training early.
To się dzieje, aby cię nakłonić do opuszczenia treningu wcześniej.
Why?
Dlaczego?
Because the enemy does not want you to know this.
Ponieważ wróg nie chce, abyś się tego nauczył, więc stara się coś zrobić.
So he tries to do things.
Byliśmy raz w Nowym Jorku.
We were in New York one time, and I got a call in our house.
Miałem telefon. Podgrzewacz wody w naszym domu zepsuł się, zalał dom, woda była wszędzie.
The water heater in our house had just,
Mieliśmy wodę w całym mieszkaniu.
broke. I mean, just water everywhere.
W moim domu mam mnóstwo książek
<clears throat> We had water all through our house. Now, in my home, I have a lot of books, and a lot of them are over 100, some of them are over 150 years old.
i wiele z nich ma ponad 150 lat. Jest wiele z nich, które nie mogą być zastąpione przez inne.
There are a lot of them that cannot be replaced. And in my room, my office room, <clears throat> I wish I could say they were all in bookshelves and neat, but they're not.
I w moim gabinecie chciałbym powiedzieć, że wszystkie stoją na półkach i regałach, ale tak nie jest.
They're all over the floor, because I'll sit on the floor and go through them and look this here, and, it's like a kid with his toys, around.
One wszystkie są na podłodze. Ponieważ siedzę na podłodze i z nich korzystam. Jestem jak dziecko ze swoimi zabawkami. To są moje zabawki.
That's my toys, <laughs> okay?
I mam te wszystkie książki na stosach leżące na podłodze.
And so I got all these books stacked up in my floor, <clears throat> and I get a call that our water heater broke and it flooded our house.
I dostałem telefon, że nasz podgrzewacz do wody zepsuł się i zalał nasz dom.
So the first thing I'm thinking about is my books.
Więc pierwszą rzeczą, o której myślę, to moje książki.
<clears throat> When we got home,
Kiedy wróciliśmy do domu,
the water, we were renting the house, but the water had gone all through the living room, all through the kitchen, ruined the carpet, ruined the linoleum stuff in the kitchen, went down the hall, went into the rooms.
woda, dom wynajmowaliśmy, woda była w salonie, przeszła do kuchni, zniszczyła dywan, linoleum w kuchni, przeszła na dół holu, dostała się do pokoi. Kiedy dostała się do drzwi mojego pokoju, to się tam zatrzymała.
When it got to my door, stopped at the door. Amen? Did not go into the door at all.
W ogóle nie dostała się do środka. Moja żona aż tak nie cieszyła się z tego powodu.
My wife was not all that excited about that. <laughs>
Ponieważ pierwszą rzeczą, jaką powiedziała, było: cóż, wiemy, gdzie są twoje priorytety.
Because the first thing she said was, well, we know where your priorities are. So, <laughs>
Rzeczą, przez którą trzeba przejść, jest to, że przywykliśmy myśleć, że chodzenie w mocy jest trudne.
but, I mean, I could tell you all kinds of things. See, the thing you're going to have to get past is that <clears throat> we tend to think that walking in power is hard. You have to build up to it, or that it's this hard walk.
Trzeba się do niego zbudować, albo że ciężko idzie się w ten sposób. I prawie mówimy: Boże, ja robię to tylko, ponieważ nic nie ma z tego dla mnie, ale dla innych ludzi.
And it's almost as if, well, God will only do it if it's nothing for me, but it's for other people, and I can maybe pull it out of him.
I ja może mogę to z nich wydobyć, tak jakby był jakimś tanim iluzjonistą.
Like he's some cheap miser.
który wstrzymuje się od wszystkiego.
That's holding on to everything. And we got to remember, he started all this.
Musicie pamiętać, że on to wszystko zaczął.
This was his idea.
To był jego pomysł.
Laying hands on the sick was his idea.
Nakładanie rąk na chorych to był jego pomysł.
Wasn't ours. We didn't write the Bible.
To nie nasz pomysł, my nie napisaliśmy Biblii, on to nam tam umieścił.
He put it in there. So people say, well, the sovereignty of God, you're overruling the sovereignty of God.
Ludzie mówią, suwerenność Boga. Ignorujesz suwerenność Boga.
<laughs> No, no. The sovereignty of God decided to put this in the Bible.
Nie, nie. Suwerenność Boga zdecydowała się umieścić to w Biblii. Więc suwerenność Boga nie jest zmiennością Boga, co by oznaczało, że może zmieniać się i robić to, co chce.
So the sovereignty of God is not the fickleness of God, which means he can change his mind and do what he wants to do. That's not the sovereignty of God.
To nie jest suwerenność Boga.
The sovereignty of God is that he thinks so far ahead that he knows what to put in here that will apply to every situation.
Suwerenność Boga polega na tym, że myśli tak daleko w przód, że wiedział, co umieścić w Biblii, aby pasowało do każdej sytuacji.
And so <clears throat> when you start looking at that, you have to realize that God wants you doing this.
Kiedy zaczniecie na to patrzeć, musicie zrozumieć, że Bóg chce, abyście to zrobili. On chce, abyście chodzili w większej mocy niż ta, którą sobie wyobrażacie.
He wants you to walk in more power than you ever thought was even possible.
Ludzie mówią, może On może mnie użyć w ten sposób, jeżeli stanę się wystarczająco mały, albo jeżeli zginę odpowiednio wystarczająco, albo gdy stanę się wystarczająco duchowy.
Right? Well, maybe he'll use me like that if I can, get small enough, or if I die enough, or if I'm, get spiritual enough.